Hej wszystkim, chciałam Wam tak pokrótce pokazać, co dostałam na moje urodziny. Po prostu pokażę Wam produkty i zaczynajmy! A i jeszcze chciałam zaznaczyć, że każdy z moich znajomych wiedział, że najbardziej będę cieszyła się z kosmetyków. I tak właśnie było, po prostu był wielki, wielki szał. I teraz pokażę Wam prezent od znajomych, u których tak jakby była ta impreza, jeśli można to nazwać imprezą, bo no, tak delikatnie było. I dobra, w każdym bądź razie prezentuje się paczka w ten sposób, torebka. I tutaj w środku, pierwsze co mi dali, po prostu, muszę Wam to pokazać, bo jest to przezabawne. Dostałam opaseczkę z peniskami i dostałam do tego koronę i to prezentowało się w ten sposób na mojej głowie. Co było przezabawnym po prostu pomysłem i naprawdę wszyscy śmieliśmy się do końca. Jeszcze były gdzieś okulary. Tak się prezentuje korona. Dostałam od niej jeszcze pędzle z Hakuro, których już dzisiaj używałam. To jest pędzel do podkładów Hakuro H51. Świetny pędzel, mam nim dzisiaj nałożony podkład, no ale jak to pędzel zostawia większą warstwę produktu, jest to bardziej kryjące i jest to bardziej widoczne, więc na co dzień nie będę używała pędzli, ponieważ ja nie lubię zbyt widocznego po prostu efektu nałożonego podkładu na mojej twarzy, ale świetny prezent, na pewno się przyda, bo ja uwielbiam pędzle. <laughs> Pędzel do blendowania, rozcierania, również z Hakuro, to jest H77. Świetne włosie, świetnie zbity, świetnie wyprofilowany. Cążki do obcinania skórek. Milena jest z zawodu kosmetyczką, więc ona robi wszystko. Po stopy, po twarz, ręce, dłonie, ciało, wszystko, wszystko, wszystko. I ja zawsze jak do niej przychodziłam, to zawsze obcinałam sobie skórki, bo to bardzo estetycznie wygląda. I ona w końcu mi właśnie sprezentowała bardzo fajne cążki. To były właśnie prezenty od Mileny i od Adama. Kolejny prezent jest od moich przyjaciół, Pauliny i Maćka. I to jest z firmy Pupa Milano. To przyszło w takim bardzo ładnym opakowanku.
W środku była po prostu przepiękna, przecudownie wyglądająca paleta. Są na niej moje pazury. Ma tutaj piękne perełki. To jest po prostu tak śliczna rzecz. Tak piękna. Ma tutaj oczywiście to wielkie lusterko. Tak się to prezentuje. Jest tutaj bronzer, są dwa błyszczyki i 8 cieni. Zestaw do makijażu, preparat do makijażu twarzy i ciała. Numer tej palety to 03, więc o, śliczne, śliczne. Kolejny prezent jest od mojego brata Michała. Ślicznej torebeczce, po prostu torebunia jest świetna. On wie, że ja uwielbiam wino, więc dostałam od niego winko właśnie. Quitana. Wino czerwone półsłodkie, czyli to, co Patrysie uwielbiają najbardziej. I kartka. Ale nie będę wam czytała, co tam jest napisane, ponieważ to zbyt osobiste. To jest prezent od Rafała. I to są cienie z Inglota oraz w takiej butelce alkohol Valentine's z limitowanej serii. Ja nie lubię whisky, ja ogólnie <clears throat> nie przepadam za ciężkim alkoholem. Wiecie, co mam na myśli. Ale mój facet bardzo lubi. <laughs> Więc to też w pewnej części dla niego prezent. I tak, tutaj się znajdują cienie w Inglocie, ponieważ Rafał się pytał, co bym chciała dostać. Powiedziałam, no to dawaj idź do Inglota i wybierz tam parę cieni. I dostałam tutaj 6 cieni z Inglota. Pierwszy cień to jest numer 467. Kolejny to jest 457. I to jest taki śliczny brąz. On ma tutaj takie złote drobiny. Kolejny cień to jest 146 i to jest taki fiolet również z drobinami. 444 to jest już perłowy cień. 405 też bardzo, bardzo ładny. To jest numerek 488. To jest taki piękny różowy kolor. Taki, wiecie, świński róż, ale naprawdę bardzo fajny. Każdy wie, że cienie z Inglota są po prostu świetne. Prezent od Agnieszki i Karoliny. To również są rzeczy z Inglota. Paleta Magnetyczna z Inglota ta czwóreczka, same ją skomponowały. I tu są przecudne cienie. To jest matowy, bazowy cień, po prostu must have. Cień, który każdy powinien mieć, bo bez niego <laughs> nie da się po prostu pracować. Jest tutaj kolor taki mysi ze złotymi drobinami. Jest tutaj również ciepły brąz ze złotymi drobinami. I jest tutaj taki granat z fioletowymi drobinami. Cienie są po prostu obłędne. I pomadunia to jest 910 i to jest taki kolor. Cudo. Świetne. Świetne, po prostu ja uwielbiam pomadki. No ale jest świetny i pięknie rozświetla usta. I ostatni prezent to są prezenty od Kingi, która przyjechała do mnie i byłam po prostu przeszczęśliwa, bo nie widziałyśmy się jeszcze dłużej. Dostałam od niej czekoladkę. Mniam, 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 mniam. Ja jestem po prostu słodyczeżercą. <laughs> Dostałam od niej korektory z WIBO, których również dzisiaj użyłam i pozytywnie mnie zaskoczyły naprawdę. Są bardzo kryjące i w ogóle się nie rolują. Naprawdę. Mega. Perfumki Prada Candy. Jakie słodziutkie. Ja osobiście nie lubię słodkich zapachów, wolę bardziej takie orzeźwiające, ale te są naprawdę wyjątkowe. Świetne. I na skórze pachną właśnie taką słodyczą, ale taką orzeźwiającą słodyczą. Nie wiem, jak nazwać ten zapach, ale jest naprawdę obłędny. Obłędny. I pomadkę z Miss Sporty w odcieniu 058 Perfect Color Lipstick. To jest taka żywa czerwień z nutką pomarańczy. Też bardzo, bardzo przyjemny kolor. Prezentuje się w ten sposób. Dostałam jeszcze od Mariusza kwiaty. To były jedyne kwiaty, jakie dostałam i bardzo się z nich cieszyłam. No jak to kobieta. Bardzo fajnie, że pomyślała o tym i dziękuję bardzo. Dostałam jeszcze taką kartkę. W środku też jej nie będę pokazywała, ponieważ jest to tylko i wyłącznie dla mnie. I tak, chciałam wszystkim podziękować, wszystkim, po prostu wszystkim z osobna i jeszcze raz za te przecudne prezenty. Wszystko po prostu jest idealne dla mnie, jest to wszystko piękne, cudowne i dziękuję Wam bardzo.
No i wiecie. Love you. Mam nadzieję, że ten szybki film Wam się podobał. Mnie się podobał. I to chyba wszystko. Więc na razie.